Szanowni Państwo, bezpieczeństwo mieszkańców, czy sygnały o tym, że mieszkańcy czują się mniej bezpiecznie lub bardziej bezpiecznie, są dla mnie rzeczą najważniejszą w tej sytuacji. Bardzo fajnie, że teraz nadszedł moment, żeby powiedzieć i zgłosić takie rzeczy, natomiast funkcjonuje coś takiego jak dzielnicowy. Jeśli Państwo macie jakikolwiek, nie wiem, no problem może duże słowo powiedziane, natomiast jakąkolwiek sugestię, wasze oczekiwania są, idą w jednym albo w drugim kierunku, bardzo proszę nawiązać kontakt z dzielnicowym, bądź też bezpośrednio przez pana burmistrza przekazać mi określone sugestie. Natomiast wracamy, wracam do, do pytania odnośnie patrolu pieszego po terenie rynku. Patrol jest realizowany,
Po terenie miasta, po terenie miasta. Nie chodzi o sam rynek.
patrol jest, patrol pieszy w rejonie rynku jest realizowany w miarę potrzeb i w miarę możliwości teraz policji. Natomiast, szanowni Państwo, no nie oszukujmy się, od patroli pieszych jako takich wszędzie się odchodzi. Z podstawowej pierwszej przyczyny. Policjant ma być dostępny dla każdego wszędzie. Nie ulega najmniejszej wątpliwości, że jeśli ja ich puszczę na rynek, to będą na tym rynku, tam gdzie powinni być dla wszystkich. Natomiast nie będzie ich gdzie indziej. Radiowóz daje tą możliwość i y, taktyka pełnienia służby wygląda w ten sposób, że policjanci przemieszczają się radiowozem i tak też czynią w rynku od jakiegoś czasu. Pan radny kręci głową, ale potwierdza to, co ja mówię, telefon, który pan dostał zaraz po pana y, uwadze związanej z brakiem patrolu w rynku. Y, moi policjanci mają, są tak właśnie zadaniowani, mają przemieścić się radiowozem do rynku, w miarę możliwości przejść.
Telefonu nie uzyskałem.
Słucham?
Żadnego telefonu nie uzyskałem od pana.
Ale nie, pan przedtem powiedział, że dostał pan telefon, że mhm, yy, mają przemieścić się yy, w rejon zagrożony.
Tak, tak, tak.
Dla mnie w tym momencie jest to rynek. Yy, wyjść z radiowozu, przejść z jednej czy z drugiej strony po terenie rynku, w miarę możliwości yy, spędzić czas w rynku, a następnie zgodnie z, czy jest żądanie dyżurnego, czy nie ma, udać się w inne, w inne miejsce. I yy, szanowni Państwo, no, yy, zgodziłbym się z tym, co mówi pan radny, że policji nie ma w ogóle, gdyby nie sam fakt, że sama ilość ujawnionych wykroczeń drastycznie, drastycznie, może złe słowo, ale znacząco wzrosła. Nie da się tego osiągnąć czysto i wyłącznie z samym patrolem pieszym. Więc pytanie jak gdyby o aktywność policjantów, mi się wydaje, że nie do końca znajduje potwierdzenie w tym, co Państwu przedstawiłem. Jeśli chodzi o oczekiwania społeczne i fakt, że mieszkańcy chcieliby widzieć ten, ten, tego policjanta w rynku, postaram się zrobić tak, żeby ten policjant jak najczęściej chodził po tym rynku. Natomiast moim zdaniem należy odpowiedzieć sobie na pytanie troszeczkę inaczej. Kiedy ten policjant jest tak naprawdę potrzebny? Czy ważniejsze jest to, że będzie on Po południu czy pod wieczór w okresie letnim, tak jak teraz, różne imprezy mają miejsce i będzie wtedy do dyspozycji mieszkańców. No niestety czasem bardziej kret ich odwodził w różne miejsca. Czy ważniejsze jest to, żeby on był cały czas chodził po rynku? Mi się wydaje, że rynek jest rzeczą ważną, natomiast sporadyczne przejście z wykorzystaniem radiowozu, przemieszczeniem się przy pomocy radiowozu po terenie rynku, przynajmniej na chwilę obecną, mi się wydaje, że odnosi swój rezultat i potwierdza to obecność czy, czy sygnały, które dostaję od mieszkańców, którzy skarżą się na moich policjantów, że dają mandaty w rynku za parkowanie właśnie.
Przyroda.
Proszę?
To przyroda. Parkuje na zakazie, dostaje.
No tak, ale, ale chciałem powiedzieć, że potwierdza to fakt, że policjanci y, interesują się tym, co się dzieje na rynku. Nie jest to może sto procent sukcesu, jak by Państwo chcieli, żeby policjant tylko chodził wokół rynku, ale tak jak Państwu mówię, czy to jest w ten sposób, tak, w ten sposób taktyka pełnienia służby odniesie swój stuprocentowy skutek? No, mam wrażenie, że nie do końca odniesie. Niemniej jednak, tak jak powiedziałem, postaram się zrobić tak, żeby policjanci byli częściej widoczni na terenie rynku. Tudzież kontrola w rejonie szkół, co prawda zostało nam roku szkolnego jeszcze dwa miesiące, ale postaramy się tak zrobić, żeby policjanci byli w rejonie szkół, tym bardziej, że te dwa miesiące będą chyba właśnie takie, gdzie ta policja będzie potrzebna, ponieważ nauka się już powoli będzie kończyć. Jeśli chodzi o zachowanie policjantów w czasie interwencji, to to Pan wspomniał, zapraszam do komisariatu. Myślę, że Państwo zrozumieją, że nie będę konkretnej interwencji omawiał tutaj wśród wszystkich Państwa, ponieważ nie mam żadnych danych, ani numeru samochodu, ani dnia, no nie mam żadnych informacji. Zapraszam z konkretną informacją do mnie do komisariatu.